Zastanawiałem się, czy to dobrze spotkać się z Kennedym, czy dobrze w ogóle z nim przeprowadzić jakąś rozmowę, no i czy w ogóle czegokolwiek się dowiem. A może wywołam skandal, a może zrobię jakąś burzę niepotrzebną. Ale pomyślałem sobie, cóż, tyle lat, spróbuję. Moje wyjście poza ciało, bo OB, jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, jak to się dzieje, to jest tak zwana eksterioryzacja, wychodzenie poza ciało. Można przeczytać książkę Najdalsze podróże, czy w ogóle wyjście poza ciało. Są to książki, które bardzo dokładnie pokazują, na czym polega stan eksterioryzacyjny. Monroe w swojej książce opisuje wyjście poza ciało, takie stany. Ja takie stany właśnie mam, miewam i robię różnego rodzaju podróże. Bez względu na to, co kto myśli, robię to i taki cykl robimy. Spotkałem się więc z Kennedym. Bardzo pogodny, siedzący człowiek na takiej dużej, kamiennej ławce. Miał taki kij długi i tym kijem jakby grzebał w ziemi, w piasku. Oczywiście trzeba powiedzieć, ja tutaj dodam, że wcześniej proszę, abym mógł się z nim spotkać. Z nim czy z kim innym, abym mógł się spotkać, abym mógł nawiązać z tą czy tamtą osobą kontakt. Po uprzednim jakby dostaniu, że tak powiem, pozwolenia, spotykam się z Kennedym. Siedzi na mnie, podnosi oczy i mówi: wiem, czego chcesz. Nie wszystko ci jednak powiem, ale żebyś był pewny. Odszedłem jako człowiek, który w miarę prawo pełnił swoje obowiązki. I tu odnalazłem się dobrze.
Różne rzeczy dokonałem w życiu, lepsze, gorsze, ale tu odnalazłem się dobrze. Nie zawsze do końca wiesz, co jest prawe, a co jest lewe. Czasem wydaje ci się, że to, co jest prawe, okazuje się, że było lewe, a to, co że jest lewe, okazuje się, że jest prawe. W polityce jest to bardzo cienka linia. Co wydarzyło się w Dallas, chciałbyś wiedzieć. I spojrzał na mnie, uśmiechnął się, wstał i zaczął jakby dookoła chodzić tego kamiennego siedziska, czy tej kamiennej ławki. Spojrzał na mnie i powiedział, było ich trzech, a nie żaden jeden podstawiony. Było ich trzech i zrobili to, co zrobili. Ale pewnie masz bardziej pytanie. Spojrzał na mnie i powiedział, kto? Usiadł znowu na ławce, tak jakby chciał westchnąć i powiedział, system i kraj. Zapytałem się, zaraz przyszła mi myśl, jak to system i kraj. No system i kraj. Dla tego kraju, dla tego systemu byłem niepotrzebny i zbędny. Byłem za bardzo pokojowy. Byłem za bardzo łagodny. Więc zawsze znajdzie się szaleniec, który zlikwiduje prezydenta. Być może moja polityka byłaby łagodniejsza. Być może już wtedy byłoby wiele zmian. Więc to zrobił system i kraj. Zapytałem się, kto dokładnie. Spojrzał się na mnie, uśmiechnął i powiedział, o nie, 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 z dokładnością to tutaj nie będzie. Powtarzam, system i kraj, czyli w tamtym czasie ludzie uznali, że jestem zbędny w tym kraju. System uznał, ci, którzy także rządzili i stwierdzili, że jestem niepotrzebny, ponieważ jestem za bardzo radykalny i za bardzo powściągliwy. Trzy osoby strzelały do mnie. Nigdy nie zostały te osoby osądzone, chociaż już przeszły na drugą stronę. A ten, którego osądzili, był kozłem ofiarnym, którego potem i tak zlikwidowali. Tutaj, po tej stronie jest mi inaczej i wiele rzeczy zrozumiałem też inaczej. Nie byłem człowiekiem świętym i tu chcę powiedzieć, że też otarłem się o narkotyki. Brałem silne leki podczas swojej kadencji, ale czasem głowa twoja już nie wytrzymuje tego wszystkiego.
Kiedy bierzesz odpowiedzialność za ludzkość, za kraj, za świat, właściwie za kulę ziemską, to kiedy przechodzisz na drugą stronę, jesteś ze wszystkiego jeszcze bardziej i dokładniej rozliczany. I tu jakby chciał powiedzieć do polityków apel. Wszyscy ci, którzy podejmujecie się wyzwań, wszyscy ci, którzy chcecie odpowiadać za innych, pamiętajcie, za każdego, za którego wzięliście odpowiedzialność, będziecie rozliczeni. A rozliczenie tutaj jest ciężkie, ale bardzo sprawiedliwe. Kiedy zapytałem się, dlaczego potem inny, przecież z jego rodziny zginął także, odpowiedział: my nigdy nie pasowaliśmy do tego systemu i chcieliśmy być radykalni. Zapytałem się go, a dzisiaj, co sądzi dzisiaj o tym całym wariactwie, o tym Kapitolu, co się dzieje. Spojrzał na mnie i poczułem, że położył mi rękę na ramię i powiedział: dzisiaj? A dzisiaj to już mnie to nic nie obchodzi, bo ja mam tu swoje życie i swój świat. Chcę tylko powiedzieć jedno. Niech nikt nie narzeka na to, co wybierze. Niech nikt nie marudzi na tego, kogo wybierze. Ponieważ jeżeli go wybiera, to przedtem musi być świadomy tego, co robi. A nie ma czegoś takiego, że polityk się maskuje, a potem się dopiero otwiera. I tu znowu <clears throat> wstał z tej ławki, jakby tak się chciał przeciągnąć, spojrzał na mnie i powiedział: jest mi dobrze. Wykonałem dobrze swoje zadanie, choć przedwcześnie odszedłem. Szybko i gwałtownie. Zobaczyłem, że nawet w mojej rodzinie jest wiele kłótni, niesnasek i niektórzy nawet ucieszyli się w mojej rodzinie, że ja odszedłem. Więc jeszcze raz, dla wszystkich, którzy szukali teorii spiskowych, różnych dziwnych, powiem tak. Zabił mnie system i ludzie rządzący. I nie byli to Rosjanie, bo oni tak naprawdę mieliby ze mnie korzyść. I nie był to ten wariat, któremu się nie podobałem, ten cały Oswald. To byli podstawieni ludzie, troje ich było, strzelali do mnie i ucinamy spekulacje. Chcę powiedzieć jedno. Rządzenie czymkolwiek, kimkolwiek jest największą odpowiedzialnością, z jakiej potem zdajesz raport.
Bo kiedy rządzisz własnym domem, rodziną i nie wychodzi ci i jesteś łajdakiem, to odpowiadasz tylko za żonę, za dzieci, za swój dom. To dużo, to bardzo dużo. Ale kiedy jesteś łajdakiem, który kraj ciągnie w przepaść i go niszczy, odpowiadasz za każdego człowieka, powtarzam. I twoja kara jest bardzo wtedy surowa. Odpowiadałem za wszystkich odchodząc. Zdawałem egzamin ze wszystkich. Ale muszę powiedzieć, że go zdałem. Idź już, usłyszałem. Spojrzałem jeszcze raz na niego, jakby uśmiechnął się tym swoim takim uśmiechem i powiedział: idź już. Tu wszystko ma swoje miejsce. I to dobro, i to zło. I tyle. Albo aż tyle. Cóż, pewnie nie rozwiałem wszystkich jakichś pytań, ale myślę, że to powinno wystarczyć. Być może też zostało to powiedziane tak, aby nie wywołać jakiejś wielkiej burzy. W każdym razie przekaz był dla mnie i jest przekazem niesamowitym. No cóż, zobaczymy, kogo następnego poprosimy, że tak ładnie powiem, do rozmowy.